Pomarańczowe tabliczki z napisem R dziewięć i rowerem może kojarzyć wielu rowerzystów ze stolicy Dolnego Śląska. Ale czy wiecie, co one oznaczają i że podążając za nimi możemy dojechać albo nad Bałtyk w tym kierunku, albo nad Morze Adriatyckie w tym kierunku? To dlatego, że to oznakowanie europejskiego szlaku rowerowego numer dziewięć, czyli EuroVelo dziewięć. Ten akurat szlak nazywany jest bursztynowym, ma ponad dwa tysiące kilometrów i łączy Gdańsk z chorwacką Pulą. Spokojnie, nie trzeba od razu jechać aż tak daleko, aż nad Adriatyk, bo to także bardzo dobry sposób, by chociażby lokalnie zwiedzać nasz Dolny Śląsk. EuroVelo dziewięć prowadzi tutaj chociażby przez Trzebnicę i oczywiście Wrocław, tutaj na trasie między innymi Plac Grunwaldzki, Promenada Staromiejska, Plac Powstańców Śląskich czy Aleja Hallera i dalej do Świdnicy przez Sobótkę możemy sobie tym szlakiem podróżować. Jeśli chcecie spróbować swoich sił, to ja na rozgrzewkę polecam lokalnie odcinek z zachodu Wrocławia do Kątów Wrocławskich bardzo malowniczą trasą przez Dolinę Bystrzycy. Zanim jednak wyruszycie w drogę, warto sprawdzić, czy nawet skorygować trasę. EuroVelo dziewięć została wytyczona nie tylko ścieżkami rowerowymi, ale też zwykłymi drogami. Przez te kilkanaście lat, które minęło od jej powstania, w wielu miejscach ruch drogowy po prostu znacznie się zwiększył i jest tam dzisiaj bardziej niebezpiecznie niż kiedyś. We Wrocławiu to chociażby ulica Ostrowskiego czy Plac Kościuszki, który moim zdaniem jest w ogóle bardzo niebezpiecznym miejscem dla rowerzystów. Mimo to, mimo tych niedogodności, warto spróbować swoich sił na EuroVelo dziewięć. Uważam, że to świetna propozycja na wakacje, a także żeby być może rozpocząć swoją przygodę z turystyką rowerową. No to co, jedziemy w drogę i widzimy się być może nawet nad Adriatykiem.